Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować dwa modele wagonów firmy ROCO. Pierwszy z wagonów jest to wagon bagażowy, aktualnie go właśnie widać w kadrze. Jest to wagon z epoki czwartej. Numer katalogowy tego modelu to jest siedemdziesiąt cztery dwa dwa dwa. Model wagonu najprawdopodobniej jest fikcyjnym malowaniem P K P. Już tłumaczę dlaczego, takie moje subiektywne spostrzeżenie. Próbowałem znaleźć taki właśnie, dokładnie taki wagon tej serii, bo to są wagony serii D. Oczywiście po numerze wagonu nie udało mi się znaleźć. Próbowałem znaleźć wagony serii D i były różne, podobne do tego, dużo dłuższe, też dwuosiowe, ale dokładnie w takiej konstrukcji niestety nie udało mi się znaleźć. No i tak zastanawiałem się dlaczego. I przypomniało mi się, że podobny wagon widziałem właśnie firmy ROCO, ale w malowaniu właśnie D B. No i wpisałem sobie właśnie ten wagon w oznaczeniu D B i pokazał mi się właśnie tutaj taki wagon P G, P W G S. No i proszę zobaczyć, że to są dokładnie te sama, ta sama konstrukcja jest, co tutaj. Też mamy tutaj właśnie takie wgłębienie, też trzy tutaj mamy okna. No i oczywiście ten tutaj drzwi przesuwne do tego, aby można było bagaż tutaj włożyć. I niestety w oznaczeniu tej serii D, tych wagonów bagażowego nie udało mi się znaleźć. Znalazłem natomiast właśnie w oznaczeniu tym niemieckim D B, właśnie wagon jako P W G S. I tak zastanawiam się, czy ROCO tutaj poszło na łatwiznę i zrobiło po prostu ten sam wagon, który ma w oznaczeniu D B, tylko zrobiło oznaczenie P K P i jakiś fikcyjny numer z oznaczeniem D, czy faktycznie no, te wagony jeździły, ale po prostu ich nie mogłem znaleźć w internecie. Także tutaj prosiłem bardzo, jeżeli by ktoś wiedział, albo spotkał się gdzieś, albo widział taki rysunek tego właśnie o wagonu z oznaczeniem P K P, to prosiłem bardzo o jakiś komentarz. Drugi model wagonu, jaki chciałem zaprezentować, to jest wagon towarowy, kryty. To jest wagon też właśnie firmy ROCO, numer katalogowy siedemdziesiąt sześć trzy dwa dwa. Jest to wagon z epoki trzeciej. Oczywiście jest to wagon też P K P.
Nazwa wagonu to jest K D D T. Czy K D T T? K D D E T, tak, to jest tak, tak chyba tak się czyta. No i tutaj znalazłem odpowiednik tego właśnie modelu, prawdziwy wagon. Też nie było to łatwe, ponieważ te wagony, mimo że to są wagony typu właśnie ten K D T, K D D E T, to mają tutaj troszeczkę inną konstrukcję. Tutaj ma tak konstrukcję, że tu są te klapy obok siebie, a tu jest taka, takie wzmocnienie po przekątnej. I tutaj dokładnie też tak samo mamy, też tutaj to są jakieś chyba klapy otwierane, no i też tutaj wzmocnienie po przekątnej. No i resztę to samo jest, też wagon jest takiej konstrukcji, dach ma, że tutaj mamy te spawania na górze, czyli dokładnie tak samo jak tutaj. I widać, że to jest właśnie ten właśnie, dokładnie ten wagon. Były też, jak szukałem odpowiednika tego modelu wagonu, znalazłem też właśnie oznaczenia ten K D D E T, ale tutaj te, te, te części, które tutaj są, czyli te klapy, były w ten sposób, że była klapa, było właśnie tutaj to wzmocnienie i obok też była właśnie klapa, ale ona była rozdzielona tym, tą częścią właśnie tej wzmocnienia. No i po jakimś dłuższym właśnie, po dłuższym momencie szukania tego wagonu w, w Google, właśnie udało mi się znaleźć dokładnie jego odpowiednik tego modelu. No i dzisiaj chciałem Wam zaprezentować te modele, pokazać wpierw taki krótki unboxing tych modeli, a później przejazd tych modeli po mojej makiecie. Także zapraszam do dalszej części filmu.
Tak, aktualnie w kadrze widać opakowania z modelami wagonów. Zacznę od pokazania tego wagonu wpierw bagażowego. Dla przypomnienia numer katalogowy siedem cztery dwa dwa dwa. Jest to wagon z epoki czwartej. To jest opakowanie standardowe jak na ROCO. Mamy folię, za pomocą której możemy ten wagon wyciągnąć. Ok. Także tak tutaj mamy zabezpieczone, zabezpieczony model. Odłożę sobie na razie opakowanie, bo jest niepotrzebne. No i tak się, tak się prezentuje model wagonu. Zacznę od y, numeru. Tak jak powiedziałem, moje subiektywne spostrzeżenie jest takie, że to jest oznaczenie fikcyjne, że nie, nie ma takiego modelu, wagonu z takim oznaczeniem P K P, ale tak jak powiedziałem, mogę się mylić. Tak wygląda drzwi, tak wyglądają drzwi do, do wagonu.
Czy są otwierane? Chyba nie, nie są otwierane. Tutaj mamy boczne wejście do wagonu bagażowego. Czoło wagonu. To jest chyba jakieś oświetlenie. Te, te kropeczki czerwone, tak mi się wydaje. Jakiś element do zasilania chyba. Z drugiej strony mamy troszeczkę inaczej. To już nie ma, nie ma tutaj tych, nie wiem, to chyba oświetlenie jest, to, to przynajmniej tak mi się wydaje, to czerwone, albo nie wiem, ciężko mi powiedzieć, co to takiego malutkiego jest. Te kropeczki. Z tej strony nie ma, więc, więc raczej chyba nie oświetlenie. No nie wiem. Spód. Spód standardowo, jak to na ROCO. Mamy dużo różnych wężyków. Także jest tutaj dosyć nawet bogate wyposażenie spodu. Sprzęgi. No i góra wagonu. Tutaj tak spawana w łączeniach. No, bardzo ładnie się prezentuje wagon. I tak powiedziałem, wydaje mi się, że wagon jest tylko w wersji niemieckiej z oznaczeniem D B, a P K P po prostu tak, żeby można było sprzedać też wagon w Polsce, tak mi się wydaje. Znaczy mówię o tej, o modelu, że raczej chyba z, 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 z oznaczeniami P K P takiego wagonu nie było. Ale to jest moje subiektywne spostrzeżenie. Drugi wagon, wagon towarowy, numer katalogowy modelu siedem sześć trzy dwa dwa, epoka trzecia. Wagon o nazwie K D D E T. Też tutaj jest folia, za pomocą której możemy sobie wagon wyciągnąć. No i jak się prezentuje wagon? Oczywiście zaczynam od oznaczeń. P K P, nazwa wagonu, na górze jest O P W. Mm, nie wiem, co znaczy O P W. Jakby ktoś wie, to prosił bardzo może w komentarzach. Nie wiem, co to za skrót.
Ta, ta część tutaj taka fajna, bo przestrzenna jest ta kratka, także też to fajnie wygląda. Czoło wagonu standardowo, jakieś oznaczenia. Klapa nie jest otwierana. Z drugiej strony podobnie. Wagon na górze też ma takie tutaj pseudoryfle, takie bardziej spawanie w tą stronę. I spód wagonu trochę biedniej niż przy tym wagonie bagażowym. Sprzęgi są nieco um, ograniczone. Proszę zobaczyć, to nie, nie za bardzo może się wygiąć ten sprzęg w tą stronę. Takie dziwne osadzenie tego sprzęgu. To samo z jednej, jak i z drugiej strony. Ale wagon ładnie się prezentuje, ładnie wygląda. Także teraz zapraszam Was do przejazdu tych modeli wagonów po mojej makiecie. Wagony stoją już na makiecie. <laughs> Dzisiaj trochę nietypowo. Postanowiłem dzisiaj zaeksperymentować z przejazdem modeli po mojej makiecie. Postanowiłem przejechać dwoma składami. Pierwszy skład będzie podłączony miał właśnie wagon bagażowy, a drugi skład to będzie skład właśnie z, z wagonem towarowym, tym krytym. I do tego postanowiłem użyć parowozów. Tutaj parowóz B R siedemdziesiąt osiem, a z drugiej strony będzie B R pięćdziesiąt sześć. Mam nadzieję, że prezentacja Wam będzie się podobać. Tak jak powiedziałem, jest to taki, takie moje pierwsze podejście do takiego przejazdu dwóch modeli właśnie naraz. Także zapraszam do oglądania przejazdu.
Tak, to był przejazd modeli wagonów. Jeden wagon to bagażowy, numer katalogowy tego modelu siedemdziesiąt cztery dwa dwa dwa. Drugi wagon, wagon towarowy kryty, numer modelu siedemdziesiąt, numer katalogowy modelu siedemdziesiąt sześć trzy dwa dwa. Obydwa modele firmy ROCO. Wagony ciągłe, lokomotywy parowe, lokomotywa parowa B R siedemdziesiąt osiem i lokomotywa B R pięćdziesiąt sześć. Mam nadzieję, że prezentacja wagonów oraz przejazd tych wagonów po mojej makiecie Wam się podobał. To był taki mój pionierski dzisiaj, takie moje pionierskie wystąpienie z dwoma modelami na raz, na makiecie oczywiście. Taki przejazd dwóch mini składów. Mam nadzieję, że Wam się podobały te przejazdy, ta seria tych ujęć tych dwóch składów. No i jak zwykle zapraszam Was na inne filmy na moim kanale. A dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć.